Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. I prawdziwy klimat świąteczny.
Łukasz, niosę kawę.
Poczekaj, tylko powycieram stół, bo wczoraj zrobiliśmy medialnego bawola i był cały brudny.
Powycieraj, żebyśmy siedzieli przy pięknym... No trochę się zakurzył, ale...
Medialny samobój. Dzięki za kawę.
Proszę cię bardzo, coś mi ręce dzisiaj latają.
Ale zobacz. Można powiedzieć, że specjalnie ten stół wczoraj był brudny, bo jesteśmy w Adwencie i przygotowujemy się na święta.
Oczywiście, że tak.
A święta to często kojarzą nam się z takim sprzątaniem, porządkowaniem.
Dużymi porządkami, kurze, e, mycie okien, chociaż zima, odkurzanie, czepanie dywanów, e, ścieranie kurzy z mebli, nad meblami, no wyrzucanie nawet zbędnych rzeczy, tak, które gdzieś tam przez jakiś czas zbieramy. No takie dosyć e, potrzebne rzeczy, prawda? Potrzebne do tego, aby właśnie gdzieś tam e, uporządkować mieszkanie, przygotować to mieszkanie, ale podobnie chyba też trochę w naszym życiu jest, prawda?
Trzeba pamiętać o tym, żeby też przygotować swoją duszę na święta. Bo tak wiele osób tak mówi, że właśnie te przygotowania sprawiają, że nawet o, na ten ostatni czas gdzieś zapominają o modlitwie, bo nie ma czasu, bo trzeba gotować, sprzątać. I także wiele osób też zapomina o spowiedzi świętej. A myślę, że to też jest taki klucz sprzątania swojej duszy.
Myślę sobie, że e, dlatego jest Adwent podzielony na te dwie części, czyli pierwsza część e, powtórne przyjście Pana Jezusa, paruzja, po to, abyśmy właśnie w tym czasie się przygotowywali, skorzystali z rekolekcji, no w czasie pandemii, okej, ciężko, internetowe, e, chodzili na roraty, przygotowali się i przygotowali przy tym naszą duszę, tak? No a druga część, no to już bezpośrednie przygotowanie do świąt, czyli właśnie już jakieś porządkowanie, przy czym nie możemy zapomnieć, że to nie jest najważniejsze. No, nie jest najważniejsze to, co w domu wyczyścimy. Najważniejsze jest to, żeby właśnie obchodząc tą uroczystość Narodzenia Pańskiego, nasze serce było czyste.
Ale myślę, że też to i sprzątanie tego naszego domu też jest ważne, bo zobacz, że sama perspektywa świąt, że jeżeli ktoś coś sprząta, szykuje, to znaczy, że jest to dla niego coś ważnego, ważne święto.
No tak, po co sprzątamy? Żeby zaprosić gości, prawda?
No tak.
Zapraszamy gości, zapraszamy rodzinę, którą mogliśmy się dawno nie widzieć. No i tak samo jest ze sprzątaniem, jeśli chodzi o sakrament pokuty pojednania.
No właśnie, czyli sprzątamy, żeby zaprosić gościa.
Chcemy zaprosić do swojego serca Jezusa, tak? Kogoś bardzo ważnego, żeby nie powiedzieć najważniejszego. Więc musimy się wyczyścić, ob- obmyć z brudów, którym są grzechy, oczyścić z tego wszystkiego, co nas od Pana Boga oddziela.
No i to myślę, że to jest też dobre, żeby zawsze mieć taką równowagę, prawda, między tym, co zewnętrzne, a wewnętrzne i żeby nie zapomnieć o tych wewnętrznych sprawach.
Oczywiście, no, zewnętrzne dla oczu, wewnętrzne dla serca. I to jest chyba nam bardzo potrzebne, żebyśmy o tym pamiętali, żebyśmy sobie y, właśnie, brakuje mi słowa, jakby to określić, y, nie zaprzątali głowy tylko tym, co jest zewnętrzne. Bo, no dobra, rodzina przyjdzie, posiedzi, zjemy wiecze- wigilię, e, drugi dzień obiad, może tam wypijemy co nieco, tak, kawkę, herbatkę, może jakieś wino i tak naprawdę pójdą do domów, tak? No, my szykując swoje serca nie przyjmujemy Pana tylko po to, aby właśnie w czasie Narodzenia Pańskiego, ale przez dłuższy czas. To wewnętrzne sprzątanie nasze, skoro odnosimy się do sprzątania i do tego wszystkiego, jest zdecydowanie ważniejsze, bo to jest długofalowe sprzątanie.
Zobacz, z takiej naszej perspektywy księżowskiej, my zachęcamy do tego, żeby ludzie przychodzili do spowiedzi, czyli całkiem inaczej niż często w takich miejscach, gdzie ludzie na przykład są tak przemęczeni swoją pracą. Często mówią, a po co sobie szukasz roboty i tak dalej, i tak dalej. Ja my tu patrz, zachęcamy do tego, żeby ludzie do spowiedzi przychodzili.
No bo e, po pierwsze, no wiadomo, że natłok zajęć, które mamy w czasie świąt i przed świętami jest duży, tak? Ale no jednak te święta tych ludzi mobilizują. No i to jest też taki dobry moment do tego, aby się zmobilizować do wyczyszczenia swojego serca.
A my jako księża jesteśmy do tego, nie? Żeby ludziom pomagać.
Tak, tak, tak. Jesteśmy do tego.
I dlatego też jesteśmy do dyspozycji.
Dlatego zapraszamy. No korzystajcie z sakramentu pokuty i pojednania. Jest ku temu możliwość. Co prawda nie ma rekolekcji, ale spowiedź pewnie w każdej parafii.
Znaczy, w naszej parafii nie ma rekolekcji, ale w każdej parafii jest.
Tak, ale w każdej parafii spowiedź na pewno jest, więc korzystajcie. Myślę, że nawet jak się mówicie indywidualnie z księdzem też odpowie, no ale żeby tego nie było tak, że tylko indywidualne. No bo skoro możemy się wyspowiadać, tak jak u nas od szesnastej, to korzystamy z tego, tak?
Tak, i ludzie są, przychodzą.
Są ludzie, spowiadają się.
I to jest dla nas też ważne, że są.
To jest też budujące, że ludzie nie tylko zewnętrzne rzeczy do czyszczenia, sprzątania, ale też przede wszystkim swoje mieszkanie, czyli samego siebie.
Tak. Tak jest. A zatem była strawa duchowa, to teraz czas, bo kawa stygnie.
Kawa stygnie, dopijamy kawkę, posiedzimy sobie, porozmawiamy, a was zapraszamy na kolejny odcinek już jutro.
Także my dziękujemy bardzo i widzimy się jutro o ósmej. O godzinie ósmej.
Tak jest. Trzymajcie się. Z Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Dobra.